Siemanko, witam was bardzo serdecznie, słuchajcie, w pierwszym odcinku z FIFA dwadzieścia, słuchajcie, no składzik mam już taki, jaki mam, później do tego przejdziemy, ale chciałem wam pokazać, bo y, nadeszły nowe swapy, możliwość zdobycia kolejnych tokenów do ikon, no i chciałem wam pokazać, że właśnie mamy nowe właśnie te zadania, no i potrzebujemy w pierwszym zadaniu Puchar Europejski, wygraj pięć meczów Rivals z jedenastką piłkarzy UEFA Champions League w wyjściowym składzie, czyli cały niebieski składzik z kart kupionych na rynku jak najbardziej może być. Potem kolejne S B C z ekipa Samby, to jest wygraj pięcioma, pięć meczów Rivals z jedenastką z Brazylijczykami w wyjściowym składzie. Czyli jeżeli byśmy chcieli, to najlepiej byłoby kupić sobie Brazylijczyków wszystkich z Pucharu Europejskiego, z Pucharu Europejskiego, żeby nam zaliczyło do Pucharu Europejskiego, kupić karty U C L Brazylijczyków, ale myślę, że one mogą być teraz lekko podbite, to mógłbym się z tym jeszcze zastanowić i na razie bym tego nie robił, z tego względu, że na pewno te karty są mega droższe teraz, ze względu właśnie na te wymiany. Tutaj mamy cztery mecze Rivals jedenastką piłkarzy niekupionych na rynku w wyjściowym składzie, czyli wszystkie karty wypożyczenia jak najbardziej mogą wejść, no i wszystkie, które właśnie trafiacie z paczek. Potem jest cztery mecze Rivals z siedmioma, czyli te, co mieliśmy wcześniej. Yy, Ligę, Serie A, La Liga i Bundesliga. Wtedy były trzy mecze, teraz są cztery. Tak to wygląda. No i mamy też yy, wymianę dla jednego gracza sześć meczy Squad Battles na poziomie klasa światowa z jedenastką z piłkarzy B B V A, meksykańska liga, portugalska, Superliga to jest bodajże turecka, no i Championship, ale Championship jest na legendarnym, reszta jest na klasie światowej. Z tego względu pewnie też, że w Championship dużo, dużo gorsze są karty, przez co może nie do końca możemy też mieć tak równie wysokie szanse na zwycięstwo. E, tak jak widzicie, wymiany ikon. Ja postanowiłem, że na dziewięćdziesiąt pięć procent nie będę brał Ballacka ani Rio Ferdinanda, na którym bardzo, bardzo poważnie się zastanawiałem. Tylko wezmę sobie Emilio Butragueño. No, ja uwielbiam tego piłkarza, bardzo lubiłem nim grać. W dziewiętnastce to już w ogóle tam go poznałem. No i no ma te statystyki, które będą naprawdę bardzo dobre, są pod FIFA dwadzieścia i myślę, że to będzie dobre wzmocnienie do mojego składu właśnie, który wam zaraz chcę pokazać. Tak wygląda aktualny mój skład.
E, tutaj też e, ta obrona trochę inaczej <laughs> wygląda, ale zrobiłem tak testowo i powiem wam, że bardzo jestem zdziwiony, bo Manolas na L O, który ma osiemdziesiąt dwa tempa, naprawdę spisuje się bardzo dobrze. Ogólnie tutaj był Manolas z Koulibalym, Florenzi i Hernandez, ale po prostu, żeby zrobić sobie tego Mbabu osiem jeden, postanowiłem właśnie zrobić taki skład, yy, tą obronę trochę zmienić. No i z przodu gram cztery jeden dwa jeden dwa, z przodu Lacazette z Mertensem, yy, z Insigne, Mertens S P O, gdzie gra mi się nim dużo lepiej niż Insigne na S P O. Zamieniłem ich. Z tyłu gra Ndombele, a na środkowym pomocniku Sissoko i Alan. No i obrona standardowa, tylko tak jak mówię, że właśnie Florenzi, Hernandez i Szczęsny właśnie byli w pierwszym składzie. Tutaj właśnie pod tego Mbabu właśnie trochę zmodyfikowałem i powiem wam, jestem mega zadowolony z tego Manolasa na Elo. Naprawdę na siedem zgrania on daje radę. Naprawdę jestem pozytywnie. No mam nadzieję, że uda się zrobić tego Butragueño i zamienię go właśnie na Insigne i wtedy ten składzik będzie już naprawdę turbo fajny, turbo, turbo fajny naprawdę. W, kolejno, w kolejnych tych, no, no nie wiem właśnie na co tutaj zbierać, jak to może rozbudować, nie wiem, może jakiś kantę, ktoś, tylko że to jest też dużo wyższy koszt. Jeżeli macie jakieś, e, jakieś propozycje, e, dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, jeżeli filmik wam się spodobał. E, no i nie zapomnijcie o kolejnych filmach. Teraz filmy będą się pojawiać regularnie. I co? W czwartek będą na pewno nagrody. Dzisiaj jest wtorek, czyli będzie ten filmik z dzisiaj. No i myślę, że w czwartek koło soboty będzie kolejny odcinek. Tak co dwa dni myślę, że będziemy coś wrzucać ciekawego. Na pewno będą metody handlu, standardowo jak to handlować, inwestycje. Yy, no i co? I to na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Cześć!